Hej, witajcie na kolejnej lekcji z HABLO.PL. W dzisiejszej lekcji stopniowanie przymiotników. Stopniowanie w języku hiszpańskim jest bardzo łatwe. Od razu przyjrzyjmy się przykładom. Alto, wysoki, más alto, wyższy, el más alto, najwyższy. Czyli co zrobiliśmy? W stopniu wyższym wystarczy dodać przed przymiotnikiem más, a w stopniu najwyższym po prostu musimy postawić rodzajnik określony przed más. Spójrzmy na rodzaj żeński. Baja, niska, más baja, niższa, la más baja, najniższa. Teraz widzicie liczbę mnogą dla obu rodzajów. Nie dzieje się tutaj nic nowego. Wystarczy zamienić przymiotnik na liczbę mnogą i pamiętać także o zmianie rodzajnika na liczbę mnogą. Spójrzmy na przykłady. Juan es más alto que Ana, czyli Juan jest wyższy od Any, albo Juan jest wyższy niż Ana. Od razu możecie zauważyć, że porównujemy za pomocą que, to będzie nasze niż. Las japonesas son más bajas que las polacas, czyli Japonki są niższe niż Polki. I uwaga, kilka przymiotników posiada nieregularny stopień wyższy i najwyższy. Bueno, mejor, el mejor albo óptimo, malo, peor, el peor albo pésimo, grande, mayor, el mayor albo máximo, pequeño, menor, el menor albo mínimo, alto, más alto albo superior, el más alto albo supremo, sumo, bajo, más bajo albo inferior, el más bajo albo ínfimo. I tutaj uwaga w tych dwóch ostatnich, zmieniają one także swój sens, gdyż superior i inferior będą oznaczały wyższy i niższy, ale w takim sensie przenośnym. Nie dosłownie, nie chodzi o wzrost, tylko że coś jest lepsze bądź gorsze, przewyższa coś. Spójrzmy na przykłady. El coste ha sido superior a los beneficios, czyli koszt był wyższy niż korzyści, w sensie przewyższył korzyści. Albo coś może być de inferior calidad, czyli niższej, w sensie gorszej jakości. Kolejna sprawa to taka pewna uwaga. Kiedy tworzymy stopień najwyższy, to rodzajnik wędruje nam przed rzeczownik. Więc powiemy es el chico más alto, to jest najwyższy chłopiec, a nie es chico el más alto. Kolejna sprawa to stopień najwyższy absolutny. Tworzymy go za pomocą końcówek ísimo bądź w rodzaju żeńskim ísima, a w liczbie mnogiej ísimos dla rodzaju męskiego i ísimas dla rodzaju żeńskiego. I na ogół będziemy go tłumaczyli jako bardzo. Służy on jeszcze większemu podkreśleniu jakiejś cechy. I teraz zobaczcie, bierzemy sobie przymiotnik malo, zły, odcinamy końcówkę o i dodajemy ísimo, malísimo. Grande, odcinamy końcówkę e, dodajemy ísimo, grandísimo.
Guapa, odcinamy końcówkę a i dodajemy ísima, guapísima. Ale żeby nie było tak prosto, to są pewne oboczności. Przymiotniki kończące się na co i ca przyjmą końcówkę quísimo. Bo zobaczcie, gdybyśmy dodali ísimo do c, to powstałby nam ten dźwięk th, a my potrzebujemy dźwięku k. Więc pamiętamy z pierwszej lekcji, że zbitki takie jak QE oraz QI dadzą nam ten dźwięk. Kolejne to przymiotniki zakończone na go, które przyjmują końcówkę guísimo, a więc z largo będziemy mieli larguísimo. Bo zobaczcie, gdybyśmy po odcięciu o dodali ísimo, to byśmy mieli zbitkę GI, a wiemy, że GI czytamy jako hi, co dałoby nam largísimo, a my potrzebujemy od largo larguísimo. Następna sprawa, tym razem mamy thetę, na przykład feroz, ferocísimo. A jak pamiętamy z pierwszej lekcji, należy unikać połączeń takich jak ZI oraz ZE, więc będziemy mieli tutaj thísimo. Ten sam dźwięk, tylko inaczej zapisany. Przymiotniki zakończone na n będą przyjmowały końcówkę ncísimo, czyli od joven jovencísimo, a zakończone na ble bilísimo, więc od amable amabilisimo. A przymiotniki zakończone na nieakcentowane io oraz ia tracą te dwie samogłoski. Sucio, sucísimo. Ale nie te zakończone na akcentowane końcówki io oraz ia. Frio, frísimo. Ponadto przymiotniki zawierające w sobie zbitki ie oraz ue posiadają temat łaciński, choć dozwolona jest też forma oparta na rdzeniu hiszpańskim. Zobaczcie, fuerte silny, z ue zrobi nam się o, stopień najwyższy absolutny, fortissimo, choć możemy powiedzieć fuertissimo. Valiente, odważny, stopień najwyższy absolutny, valentissimo. I e zmieniło nam się w e, choć dozwolone jest valientissimo. Tutaj dla bardzo ambitnych podaję listę z formami nieregularnymi stopnia najwyższego absolutnego, które opierają się na rdzeniu łacińskim, chociaż jak widzicie w niektórych dozwolona jest forma oparta na rdzeniu hiszpańskim. W języku hiszpańskim bardzo często jest też używany stopień niższy i najniższy. Stopień niższy utworzymy przez dodanie przed przymiotnikiem menos. A żeby utworzyć stopień najniższy, to musimy dodać przed tę zbitkę menos plus przymiotnik rodzajnik określony. Widzicie także liczbę mnogą dla obu rodzajów. Nie dzieje się tutaj nic nowego, wystarczy po prostu zmienić przymiotnik na liczbę mnogą i pamiętać także o zmianie rodzajnika na liczbę mnogą. Także zamiast powiedzieć, że Juan jest wyższy od Any, możemy powiedzieć, że jest mniej niski od Any, albo jest mniej niski niż Ana. Zamiast powiedzieć, że Japonki są niższe niż Polki, możemy powiedzieć, że są mniej wysokie niż Polki. Jakkolwiek dziwnie to brzmi po polsku, to w hiszpańskim bardzo często używa się stopnia niższego i najniższego.
To wszystko w dzisiejszej lekcji. Już teraz zachęcam Was do zapoznania się z pozostałymi. Powodzenia!